Sosna wzbudziła Wasze zainteresowanie, więc postanowiłam nagrać jeszcze jeden odcinek. Tak naprawdę tych odcinków to mogłoby być wiele. W dawnych wierzeniach ludowych sosna była symbolem długowieczności, zdrowia, sprawiedliwości i dawała odwagę. Uważana była za drzewo, które przywraca siły witalne i dzisiaj ja postanowiłam zrobić leśne mikstury, które pozwalają nam naturalnie zadbać o zdrowie, dbać o nasz wygląd, o naszą urodę. Na pewno do tego, co zamierzam zrobić, będą potrzebne nam igły sosny. Ja sosny używam przez cały rok. Niektóre źródła podają, że igliwie najlepiej zbierać po pierwszych przymrozkach. Wtedy mają najwięcej witaminy C. Ja nie suszę sosny. Po prostu wtedy, kiedy potrzebuję, to idę na ogród i ją zrywam. Od Was dowiedziałam się z komentarzy, że bardzo ciężko ususzyć jest igły sosny z tego względu, że potrafią pleśnieć. Ja myślę, że jeśli zawinęlibyśmy igły sosny w jakiś papier i położyli na kaloryferze, u mnie kaloryfery nie grzeją aż tak bardzo jak w niektórych domach, więc ta temperatura jest odpowiednia, to igły na pewno ususzyłyby się prawidłowo. A jeszcze teraz pomyślałam, że dobrze ususzyć same gałązki, czyli nie zrywać tych igieł, nie odrywać od gałęzi, tylko po prostu ususzyć całe gałązki. Wtedy ze względu na to, że igliwie będzie oddzielnie, to ono po prostu nie będzie gnić. Jeśli Wy macie problem z tym, że zauważyliście, że te igły gniją, tak? To ja poddaję pomysł, jak zrobić, żeby tak się nie działo. A jak pewnie zauważyliście, ja używam mojej wyciskarki wolnoobrotowej Kuvings Revo830. Jest świetna, z czystym sumieniem mogę ją polecić. Na początku nosiłam się z zamiarem, żeby zrobić sok. Niemniej jednak mój mąż wymienił mi wkład w wyciskarce i z soku zrobił się mus, więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Uważam, że taki mus jest idealny. Wykorzystałam 3 jabłka i taką bardzo dużą garść igliwia z sosny. A sosnę możecie z powodzeniem zastąpić igliwiem świerkowym bądź igłami z jodły. Musimy tylko pamiętać, że im więcej dodamy igieł sosny, tym nasz mus będzie bardziej zielony, bardziej będzie miał intensywny aromat.
I może być bardzo kwaśny, w zależności też tutaj jakie dodamy jabłka. Ale jeśli nie lubicie kwaśnych musów bądź kwaśnych soków, no to tak, macie dwa wyjścia. Albo użyć słodkich jabłek, albo po prostu dosłodzić miodem sobie taki mus. Nie ważyłam, ile miałam gramów igieł sosny, ale doszły mnie słuchy, że 50 gramów igieł sosny jest w stanie zapewnić nam 100% dziennej dawki witaminy C. Także zobaczcie, jakie znaczenie dla naszego organizmu mają takie zwykłe igły sosny, które mamy tak naprawdę na wyciągnięcie ręki. Sosna zawiera flawonoidy, garbniki, sole mineralne, olejki eteryczne. Ja to wszystko mówiłam w poprzednim odcinku, nie chciałabym się powtarzać. Na pewno umieszczę link w opisie filmu, więc serdecznie Was zapraszam. Ogólnie mam prośbę, żebyście zawsze zaglądali do opisu filmu. Tam jest bardzo dużo ciekawych linków i często też piszę informacje, których nie dopowiedziałam w filmie. Mój mus już przygotowany. Zdradzę Wam tajemnicę, że nawet smakował dzieciom. Zresztą sami widzicie, że ma piękną konsystencję, ładny kolor, więc smak też jest idealny. Ja nie mogę się doczekać, kiedy będzie lato i będziemy robili w tej mojej wyciskarce lody. Takie zdrowe, domowe lody. Jeśli chcemy w pełni wykorzystać sosnę, to możemy zrobić z niej również kosmetyki. Mój macerat sosnowy w przygotowaniu będzie mi potrzebny do tego, żeby zrobić maść z sosny, ale to już wkrótce. Można robić oleje sosnowe, które wykorzystujemy na przykład do masażu. Taki masaż pomoże przy dolegliwościach reumatycznych, przy bólach mięśni. Sole do kąpieli robiliśmy w poprzednim odcinku. Są świetne. Ja proponuję łączyć sosnę z kwiatami lawendy. Jeśli macie taką możliwość, żeby kupić kwiaty lawendy, bądź zbieraliście latem, to koniecznie połączyć sosnę z lawendą, z kwiatami lawendy. Ja przed chwilą przygotowałam wywar z igieł sosny w małym tygielku. Robimy to w ten sposób, że garść igieł sosny zalewamy szklanką wody, gotujemy 5 minut, odstawiamy do wystygnięcia, dodajemy łyżkę octu jabłkowego i taki tonik może nam stać 2 tygodnie w lodówce. Działa on odkażająco, łagodzi podrażnienia, matuje cerę i świetnie nadaje się na przykład do oczyszczania cery twarzy. Na koniec postanowiłam zrobić ocet z igieł sosny. Ocet możemy robić na dwa sposoby. Igły sosny zalać octem jabłkowym i macerować na przykład przez 2 tygodnie. Ja wolę robić w inny sposób, czyli tak od zera.
Igły sosny układam w dużym słoju i teraz nic nam nie pozostaje, jak tylko zalać je wodą z cukrem, takim roztworem wody z cukrem. Na litr wody 4-5 łyżek cukru. Zalewamy, przykrywamy ściereczką, owijamy gumką, odstawiamy w ciepłe, ale ciemne miejsce i codziennie mieszamy. Kiedy igły opadną na dół, ja myślę, że tak po 4-5 tygodniach zlewamy nasz ocet i odstawiamy w ciemne miejsce, również przykryty ściereczką, ale wtedy już go nie dotykamy, nie mieszamy, pozostawiamy w spokoju i czekamy, aż zrobi się nam matka octowa. I taki ocet możemy wykorzystać do lemoniad, do sosów, na przykład do sosów vinaigrette, w łazience do kąpieli, do płukanek do włosów, do toników również, a nawet do czyszczenia blatów, do stołów, do podłóg, do czyszczenia kabin prysznicowych, po prostu do wszystkiego. Uniwersalny środek do wszystkiego. W międzyczasie zrobił się wywar, wlewam go do szklaneczki i tutaj zrobiłam błąd, bo ze względu na to, że musiałam jechać na trening piłki nożnej z dzieckiem, to chciałam skręcić ten film jak najszybciej i do wywaru sosnowego, gorącego, wlałam jedną łyżkę octu jabłkowego. Tak nie róbcie, ten wywar musi wystygnąć i dopiero wtedy wlejcie łyżkę octu jabłkowego. Tonik gotowy, mus jabłkowo-sosnowy czeka, tak naprawdę wszyscy się o niego bili. Ocet sosnowy w przygotowaniu, a ja Was serdecznie zapraszam na inne moje filmy. Napiszcie mi proszę w komentarzach, co Wy już zdążyliście zrobić z sosny, z igieł sosny. Czy skorzystaliście z mojej propozycji, żeby zrobić sobie sól do kąpieli? Jest naprawdę świetna, zachęcam do tego. Jeśli film się podobał, poproszę łapki w górę, udostępnijcie materiał. A teraz bardzo dziękuję i do usłyszenia.